Cześć, ja jestem Robson i witam was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu ze mną jest kto?
Marcin.
No to witam i zaczynamy. Może coś teraz pokażemy, może się coś uda ugrać i lecimy na naszą starą miejscówkę. Może będzie lepiej. Mam nadzieję, że nam się uda.
No.
Właśnie. Oby tylko nikt nie wylądował koło mnie.
A co, ty lecisz od razu tam?
No tak, tak, tak.
Dobra.
Ale coś tutaj leci mi.
No, chyba leci.
Koło ciebie.
A nie, chyba dalej lecą.
Koło ciebie jest. O, mam tutaj kogoś.
Czekaj. Już idę. O, jest na dachu.
Zeskoczył. Ale nie wiem, dlaczego mam tutaj lagi.
Czekaj, jeszcze jeden tu ląduje. 30. Dobra, zabiję go.
Czego się da zabił? Czego się da zabić, to nie wiem.
Może już wiedział, że zginie. Nie miał broni.
Ale mógł sobie tutaj coś wybrać stąd.
No to nie wiem.
To jest niepotrzebne. Mam potę, chcesz? A, już wypiłeś.
Ja już mam. Ej, kogoś tu słyszę. O tak.
Skrzynkę.
Jest typo tutaj.
Już poczekaj.
Ma bardzo mało. Jeden leży.
Jeden jest gdzieś tutaj obok mnie.
No, masz go na hita.
Kolejny stanął.
Dasz radę?
Tak, zabiłem go.
No to dobrze.
Kolejny stanął jak wryty. Nie wiem dlaczego. Co jest grane? Dają się nam zabić?
Ej, chcesz dużą potkę?
Za chwilę.
Albo rzucę ci małą, wypijesz sobie, a później dużą sobie wypijesz.
No właśnie mało już wypiłem. No mam dużo.
Aha, dobra. To ci rzucam biga.
Przerzuciłeś mnie. Dobra, to już czterech mamy ładnie zabitych. Gdzie udajemy się? Może tam byśmy spróbowali.
Gdzie?
O, tam.
Dobra.
O, biegnie, biegnie, biegnie.
Idę.
33. Powalony. <laughs> Trzy strzały.
Jeszcze drugi gdzieś powinien tu być.
Na pewno.
Ale nie wiem.
Też go nie widzę, miał tylko... To miał. Nie miał nic więcej. Nawet do leczenia nic nie było.
Możliwe, że to bot był. Bo niektórzy to też boty.
A nie ma fakt. O, ktoś we mnie strzela. Jest, jest, jest.
Dobrze.
Ja, zobacz. Ale piękny powrót. Ostatnio było kiepsko, teraz było trochę lepiej. A też nie miał nic. Wiele tutaj nic nie było. No nic, może pójdziemy faktycznie tam, co mówiłem.
No chodź, ej, biją się tam. Bo coś słyszałem.
Gdzieś tu kogoś słyszałem.
Ja też.
Chyba że to twoja ten.
Nie, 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 biją się. Widzę już ich.
Widzisz ich?
Tak. Jednego powaliłem.
Ło, ale mam streeta.
I dobra. Zabiłem wszystkich.
Co jest? Ja też.
Bijesz się z kimś?
No już powaliłem, zabiłem.
O, no to dobrze. Tu masz...
Co jest?
A nie, bo ty tej nie lubisz pompy, co nie?
Nie, nie lubię pompy. Mam swoje, możesz sobie wziąć. Nalot jest, kurde, no nie wiem, wziąć czy nie.
Jak masz miejsce, to możesz w sumie wziąć.
Wezmę. Nie miałem, zamieniłem sobie. Co my to mamy? Nic ciekawego. Ja mam 5 zabitych. I ty też.
Ja też.
Ładnie nam idzie. A za dobrze nam coś idzie.
No, gierka pod wygraną.
Oczywiście. Mam nadzieję. Plecak, o.
No, ja też.
Amo się przyda. Co my tu teraz robimy? O, to jest apteczka. Wezmę sobie drugą. O, kolejna skrzynka.
Jak kogoś słyszałem? Chyba że to ty.
Ja, tu jest taka.
A to nie chcę takiej.
A chcesz, ammo do pompy masz.
Dzięki.
Nie ma sprawy. Okej, tu się opłacało przyjść. Coś się zgarnęło. Ty, nalot jest. Ale ja mam 4.
Gdzie? Aha, ja nie mam za co za bardzo.
Ja sobie wziąłem dwie bronie. Idę zobaczyć, czy coś tutaj widać będzie kogoś. Ale nikogo nie widzę. Na moście nikogo nie ma. Nie wiem, próbujemy tam?
Dawaj. Próbujemy.
Znaczy, oznaczyło mnie, że ktoś tam jest, ale nie, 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 nie. <gasps> Kurde, ale piękny skok.
Co się stało?
Piękny skok. To jest ammo do pompy, jakbyś chciał.
A dużo mam. Ale wezmę. O, tu jest rolka nawet.
No wiem właśnie, tylko że zaraz obczaję, czy ktoś jest tam. Nie ma nikogo.
Jest!
Jest na górze?
Nie, o tutaj.
Plecy!
Dobra, i jeszcze drugi.
Tutaj! Za krzakami. Ja go nie widzę. O!
Dobra, zabiję go.
On biegł za nim. O, spleszę. O, się fajnie uleczę od razu. Wszystkie wywaliłem. No to
I chyba na tej górce nikogo nie było.
też nic ciekawego nie mają. No.
Skrzynki nieotwarte.
12. 12 osób zabitych. Kurde, wyczyścimy prawie całą mapę.
No, możliwe.
Bardzo dobry meczek. Bardzo dobry meczek. Na razie.
Ej, widzę typa tutaj. Na dole.
Jak ty to widzisz?
Normalnie. Upatrzyłem go.
45, 22.
Leży.
I gdzieś jeszcze powinien być drugi.
Czekaj. I będzie zaraz drugi. Będzie, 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 będzie.
On coś tam fioletowego miał. Karabin szturmowy.
O, wziąłbym sobie go.
Skar. To może się ześliznąć, patrz.
Wiem. Piękny ślizg.
O ja. Czekaj, wezmę cię do domu.
Piękny ślizg.
No. Czekaj. Dobra.
Ale pięknie to zrobiłem.
<laughs>
Ale nie wiem dlaczego, bo się ślizgał i spadł po prostu.
No ja też tak raz miałem. Dobra. Wypatruję, czy nie idzie drugi. Ale jak na razie to nikogo nie widać. A nie, jednak widać.
Okej.
30.
Gdzie ty go widzisz?
O tam. 30 znowu.
Ja go nie widzę.
Uciekł. Teraz, o nie, znowu. 30 znowu.
On jest tam gdzieś w tym domu?
Nie, o tu jest. I prawie go zabiłem. On ma tak mało, wujek.
Czekaj, bo po lewej są. Po lewej.
Właśnie widzę. Lecę w niego. Może się uda, może nie.
Nie, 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 bo za drzewem jest.
Leży. Jeszcze kolejny.
Zabity.
Dobrze.
Jeszcze plecy. Plecy, plecy, plecy.
Jeszcze. Tylko gdzie? A dobra, widzę. Skillofuję go. Aj, dobra.
<laughs>
Zabrał mi, jak chciałem skillofować.
Beczka jest. Zabiorę beczkę. Nie, no coś tutaj jest. Fioletowa.
Jak fioletowa?
Niebieska, Boże, sorry. Się troszeczkę przejęzyczyłem. Skąd to oni mieli te bronie?
Nie wiem.
I tutaj jest skrzynka, która jest w ogóle jeszcze nie otwarta.
16 kili.
Rakietnica jest. Wyrzutnia rakiet.
Nie chcę. Ale kurczę, powiem ci, że gierka naprawdę pod wygraną.
No na razie.
Z 16 kili.
A ja nawet nie pamiętam, kiedy takie coś było.
No.
O, nalot. No nie wiem, oddalamy się. Może się wrócimy jednak.
Do strefy trzeba by było zaraz.
Wiem, ale właśnie chcę zobaczyć, czy ktoś tu się kręci.
Ale nikogo nie widać. Chodźmy tam na górę, gdzie byliśmy chyba. O tu, mieliśmy iść.
Dobra.
Będziemy lepiej mieć widok. Czy mi się wydaje, czy coś słyszałem?
Chyba ci się wydaje. Skrzynka. Krzak chcesz?
Nie. Ale tu nikogo nie ma.
O! Co to było?
Patrzę na niebo, ale nie widzę.
To nie był chyba rift. Bo by było widać.
To co by było?
Właśnie nie wiem, coś się tworzyło chyba.
O jak nie?
Co?
Tam jest, ale tam polecieli.
Widzisz ich tam?
Tak, widziałem gościa, jak dolatywał. Przez lunetę patrzyłem.
Aha, bo ty masz snajpę.
Karabin szturmowy z lunetą. Widziałem w ostatniej chwili, jak leciał.
A.
O, jest, patrz. Zjeżdża sobie na desce. Zjechał na dół. Tu gdzieś będzie tu będzie gdzieś.
Nie widzę.
Tak mi się wydaje, że tam gdzieś będzie. Ale nie widzę nikogo.
No ja też.
Już go nie widzę. On tam w dół zjechał, bo widziałem, jak na desce jechał.
O! Patrz! Jakiś typ tam idzie. O, idzie tam. 30, o 60.
Ja nie mogę sobie go trafić.
30 znowu.
No patrz, on biegł w moją stronę i ja nie mogę go trafić. Co jest grane?
Ale po co on biegnie w naszą stronę? Czekaj, ja bym zniszczył to drzewo. O, teraz go widać. 30.
Ja nie widzę, bo mi drzewo za sobą zasłania.
Tamto drzewo też trzeba zniszczyć. O, jest, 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 jest. 30 znowu.
22, 22.
30. Na hita jest. Leży.
Zabiłeś go?
Jeszcze nie. Ale zaraz umrze. Dobrze.
22, jest, dobra, asysta.
Chyba kogoś widziałem.
Na prawo?
Nie, gdzieś tu. Ale nie jestem pewien.
Może szedł po jego kartę.
Może?
Wszystko mi się rusza. Chyba trzeba będzie zjechać na dół.
To co, zjeżdżamy?
No raczej, bo strefy nie mamy.
A no, rzeczywiście. Bardzo mała będzie. Tam by się przydało. Bo tam jest wysoko.
Gdzie?
O tam.
O, tam nie ma szans, żeby tam spróbować. Mam. Jest, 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 jest.
Gdzie? O, widzę.
Pod mostem.
Dobra.
Powaliłem. Ja pierdzielę, co jest grane?
18 zabójstw.
O, matce.
Ej, ja bym proponował iść do strefy.
Ja też.
Coś legendarnego miał. Aha, beczka.
Beczkę też mam. Czuję, że teraz nam dobrze idzie, a na koniec już damy plamę.
No, pewnie tak będzie.
No. O, ktoś przed nami walczy.
Ale nie poddawajmy się.
Na prawo. Na prawo ktoś walczy.
7 osób zostało.
Jest, widzę. 22.
30?
Kurde, nie doleci.
Znowu drzewo przeszkadza.
No.
Dobra.
Zabity! <laughs> 22.
Jeszcze jeden. Leży.
Jo! Co jest?
Okej, 3 osoby nam zostały.
Co jest?
Ja coś czuję, że damy radę.
I wiesz co? Ja bym chyba poszedł na tą górę.
O, są strzały. Są strzały, gdzieś tam były.
Wszystko byłoby widać.
Ale nie mamy jak się wspiąć.
Tu mamy, tyrolkę mamy. Dawaj, spróbujemy.
O i od razu zrzut. Coś tu fioletowego jest.
Co? No, karabin. Z lunetą.
Szturmowy z lunetą?
Tak, a chcesz?
Wziąłeś? Nie, nie, weź sobie jak chcesz. Bo ja mam.
Odrodzili się!
Idziemy.
To całkiem blisko. Bardzo blisko.
Wiem.
Ej, to dawaj na tą górę. Będziemy mieć high granda.
Obserwuję. O, jest, widzę. 22.
O kurde!
Wracaj. 22.
Na tej górze jest... O kurde.
Gdzie ty jesteś?
Dead. Jestem dead. Nie! 30 HP ma! Dasz radę. Dobrze. Jeszcze tam jest. Musisz szybko zejść po mnie.
Czekaj, ktoś z mnie strzela, ale nie wiem kto.
Dawaj, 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 dawaj. Szybko, szybko.
A, bo sam... Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, leci tutaj. Tam trochę wyżej, nad tobą jest. Lecz szybko, 8 HP, 8 HP.
Zejdź na dół, zejdź. Zabiłem, likwidowałem.
Boże. Oby się to udało. 5 sekund. Musi się udać. Dobra. Niepotrzebnie się tam pchałem.
Dobra, ale zabity jest i tam jest drugi. 22. 22. Za drzewem jest, za drzewem.
Spokojnie, ja muszę się uleczyć. I ci pomagam. Dobra, idę.
45. 22. Gościu go albo go strefa zabije, albo strefa go zabije, bo on w strefie.
No, strefa.
22.
25. Po osłonie. Dobra, zabili go.
Jest, patrz, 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 patrz tam.
Na górze, na górze, widzę. A nie, tam jeszcze.
22. 22.
O kurde. Oni będą mieli przewagę wysokością. 25. 25, 50.
Zbiłem go dopiero, yeah. Chodź tu, tu, tu pójdziemy.
Dobra.
O, co jest grane? Nie mogę się wyskrobać.
Nie wejdę tu?
Dwie osoby nam zostały. Jest szansa.
Jest Tyrola. Jedziemy?
Jedziemy. Nie mamy wyboru.
Ale poczekaj, mamy strefę.
O kurde, z tyłu.
Lecisz, gościu!
Gdzie on jest?
W tym domu.
A tu.
Nie trafiłem nic!
Jeszcze jeden jest na dole jak coś.
Nie trafiłem nic, ale jaja.
O, słychać go.
No jest tam w domku. Jest, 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 jest.
Jest! Leży. Dobra. Jeszcze jeden nam został tam na dole. Idzie tu chyba. Tak. O kurde! Musisz mnie uleczyć. Bo ja żem spadł.
Albo go zabić.
Dawaj, spróbuj może uleczyć. Tylko żebyś nie zginął. Dobra, dawaj. I tyrolą lecimy do niego tam od razu.
To się ulecz. Uleczyłeś się?
Nie ma czasu na leczenie. O kurde! Leć w niego tam chyba. Tyrolką. Albo mnie... Nie. Ukryj się.
Nie! Nie wierzę w to! Ale ja miał taką tępą broń, że... On miał legendarną.
Ach.
Ja pier... Nie powiem inaczej. Dobra, dziękuję za wspólnie spędzony czas i może następnym razem się uda, ale przynajmniej emocje były dobre. Dużo było wejść fajnych, także trzymajcie się ciepło. Pa!
Cześć.